Święta, święta i po świętach. Witam bardzo serdecznie. Jacek Balkan, zapraszam na kolejny tydzień z Motodziennikiem. Tydzień, który w sporej części poświęcimy na nowości i ciekawostki z targów motoryzacyjnych w Szanghaju i w Nowym Jorku. I właśnie od nich zaczniemy. Tylko dwadzieścia tysięcy dolarów będzie kosztować w Stanach elektryczny maluch firmy Mitsubishi, znany u nas jako i M I E V. Cena jest zaskakująco niska w porównaniu do tej zaserwowanej przez japońską firmę w Europie, również w Polsce, gdzie za elektryczne Mitsu trzeba zapłacić sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Nawet jeśli uwzględnimy rządową amerykańską dotację w wysokości siedmiu i pół tysiąca dolarów, to i tak u nas samochód jest ponad dwa razy droższy niż w Stanach. Na szczęście w Nowym Jorku nie zabrakło również bardziej tradycyjnych, konwencjonalnych konstrukcji. Chociaż czy oby na pewno na szczęście, zarówno w Stanach, jak i w Chinach zademonstrowana została nowa globalna wersja Nissana Versa. Ten samochód znany jest u nas jako Tiida i wielokrotnie, nie tylko zresztą przez naszą redakcję, był krytykowany za beznadziejny wygląd i pomieszane proporcje. A nowa wersja? No cóż, auto nadal wygląda źle, zwłaszcza sedan. Jednak ten mało wyszukany stylistycznie projekt stworzono, jak się okazało, z premedytacją. Firma Nissan ogłosiła, że klienci szukający auta kompaktowego i tak nie zwracają uwagi na sportowe dodatki czy design. Dla nich ważniejszy jest pojemny bagażnik i ilość miejsca na nogi. A to akurat samochód zdobywa kilka punktów. Podobno w nowej Tiidzie, zbudowanej w oparciu o platformę Micry, jest z tyłu więcej miejsca na nogi niż dla przykładu w B M W pięć albo w Lexusie L S czterysta sześćdziesiąt. Trochę nam się nie chce w to wierzyć, ale nawet jeśli japońska miarka nie była popsuta, to i tak założymy się, że w B M W albo w Lexusie jest wygodniej, nawet jeśli jest ciaśniej. Do nowości zademonstrowanych czy to w Nowym Jorku, czy to w Szanghaju będziemy w tym tygodniu wracać wielokrotnie. A dziś mamy dla Państwa jeszcze jedną ciekawostkę. Na targach w Chinach szef Hondy zapowiedział zupełnie nowy, niezwykle emocjonujący samochód, czyli następcę legendarnej N S X. Teraz wystarczy trzymać kciuki za światową gospodarkę. Czemu? Otóż gdy w dwa tysiące piątym roku zaprzestano produkcji tego supersportowego auta, prace nad następcą były już bardzo zaawansowane. Powstał nawet dziesięciocylindrowy silnik, który miał ponad pięćset koni, ale kryzys z dwa tysiące ósmego roku pokrzyżował plany firmy, która z projektu musiała się wycofać. Może dobrze się stało, bo jest teraz spora szansa na to, że auto będzie jeszcze wspanialsze i jeszcze szybsze, mimo że bez dziesięciocylindrowego silnika pod maską, za to z napędem hybrydowym, więc będzie nie tylko szybko, ale również oszczędnie. Na kolejną porcję nowości i ciekawostek z targów, zarówno tych w Chinach, jak i tych w Stanach, zapraszam Państwa już jutro. A teraz nasz stały wtorkowy punkt programu, czyli motodziennikowy ranking. Tym razem, zainspirowani nieco ładną pogodą, chcielibyśmy pokazać Państwu pięć aut typu kabriolet. Dzisiaj wybieramy spośród samochodów, które bardzo nam się podobają i które znamy na tyle, by bez cienia wątpliwości powiedzieć, że to naprawdę fajne auto. Mamy pięć przedziałów cenowych, do piętnastu, do trzydziestu, do pięćdziesięciu, do stu i do pięciuset tysięcy złotych, czyli każdy powinien znaleźć coś dla siebie. A od czego zaczniemy? Oczywiście od auta najtańszego. Tu wybór wbrew pozorom jest największy. Można przebierać w konstrukcjach szwedzkich, niemieckich czy francuskich. A nam najbardziej podoba się pierwsza generacja Renault Megane, produkowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego do dwa tysiące drugiego roku.
Auto w dalszym ciągu wygląda świetnie, a za piętnaście tysięcy można przebierać w samochodach w doskonałym stanie technicznym z ostatniego roku produkcji, w dodatku z najmocniejszym silnikiem, dwulitrowym stupięćdziesięciokonnym. Taka maszyna przyspiesza do setki w osiem i pół sekundy, a jeśli się popsuje, to części, może za wyjątkiem tych związanych z mechanizmem otwierania i zamykania dachu, kosztują grosze. Koszty utrzymania to sprawa bardzo ważna, dlatego na kolejnym miejscu naszej listy również umieścimy auto francuskie, tym razem nieco droższe i z metalowym, a nie szmacianym dachem. Jest to Peugeot trzysta siedem C C. Niektórzy dostaną wysypki, jak tylko o tym usłyszą, ale nam ten samochód naprawdę bardzo się podoba, zwłaszcza nietypowy smukły tył. A w bogatszych wersjach samochód ma też cudownie zaprojektowaną kabinę, łącznie z obszytą skórą deską rozdzielczą. A trzydzieści tysięcy wystarczy nam na naprawdę ładny sześcio-siedmioletni egzemplarz z dwulitrowym silnikiem benzynowym albo z dieslem o tej samej pojemności. A jeśli możemy wydać o dwadzieścia tysięcy więcej, wtedy musimy mieć coś, co nie tylko ładnie wygląda, ale równie dobrze jeździ. Na przykład B M W Z cztery. Auto pojawiło się na rynku w dwa tysiące drugim roku i do tej pory wygląda rewelacyjnie. To typowy dwuosobowy roadster, dobrze wyważony, z napędem na tył i porządnym silnikiem pod maską. Najwięcej frajdy daje jazda wersją z motorem o pojemności trzech litrów. dwieście dwadzieścia pięć koni to niewiele ponad sześć sekund do setki. Jednak musimy wziąć pod uwagę, że prawie wszystkie wystawione do sprzedania, a wcześniej sprowadzone z zagranicy egzemplarze mają za sobą wypadek i trzeba poszukać takiego auta, które ucierpiało w swoim życiu niewiele. Chyba że możemy wydać jeszcze więcej, czyli około stu tysięcy złotych. Tu wybór jest już spory. Głównie są to auta niemieckie, kilkuletnie B M W albo Mercedesy, albo japońskie w stylu Lexusa S C. Jednak jeśli chcemy coś naprawdę obłędnego, to może być tylko Maserati, na przykład cztery tysiące dwieście Spider. Pod maską jest ogromny silnik Ferrari o pojemności cztery i dwie dziesiąte litra, trzysta dziewięćdziesiąt koni i najczęściej skrzynia F jeden, czyli zmechanizowana. Nie każdy ją polubi, my za nią nie przepadamy. Nie każdemu przypadnie też do gustu spalanie około osiemnastu litrów na setkę, więc sporo więcej niż potrzebuje Porsche. Ale dźwięk tego silnika rekompensuje wszystko. Nawet to, że w Polsce kupienie nowych części od ręki, jakichkolwiek dodajmy, jest praktycznie niemożliwe. A co w takim razie umieścimy na miejscu pierwszym? Samochód niestety najbardziej banalny, czyli Porsche dziewięćset jedenaście Cabrio Turbo. Wady można wyliczać długo. Silnik jest nie tam, gdzie potrzeba, wersje turbo mają w dodatku ogromny i paskudny spoiler, a wymiana ceramicznych tarcz hamulcowych wraz z klockami wystarczyłaby na kupno naprawdę niezłego auta kompaktowego. W dodatku autoryzowanym serwisom zdarza się w Polsce od czasu do czasu więcej popsuć niż naprawić, ale są też zalety. czterysta osiemdziesiąt koni i trzy i sześć dziesiątych sekundy do setki. Niestety pół miliona złotych wystarczy co najwyżej na samochód dwu-trzyletni. Nowy kosztuje ponad osiemset tysięcy.
I to wszystko na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam na forum, gdzie z naszym rankingiem można się zgodzić albo wręcz przeciwnie. I zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika już jutro. Do zobaczenia.